Jedziemy. Na pomnik jedziemy.
Marek Czyż, dzień dobry Państwu. Naszym gościem dziś rano jest Grzegorz Franki, Związek Górnośląski, ale także katowickie struktury Platformy. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się państwu.
Jest jakaś refleksja w tych śląskich środowiskach po wyborach?
No, w każdym środowisku politycznym musi być refleksja po wyborach, niezależnie od ich wyniku. Także w środowiskach śląskich powinna być, mam nadzieję, że jest.
No jaka? No Pan powinien wiedzieć. Jest Pan częścią tego ważnego śląskiego środowiska.
No, ja, no wynik wyborów nie był, że tak powiem, najgorszy. Niektórzy spodziewali się, że, że tutaj jakiegoś spektakularnego zwycięstwa partii rządzącej, jak się okazało, no partia rządząca takiego zwycięstwa spektakularnego nie odniosła, pomimo wystawienia pana premiera. Oczywiście Prawo i Sprawiedliwość wygrało te wybory również w województwie śląskim, również w tym centralnym okręgu numer trzydzieści jeden. No ale wyniki partii opozycyjnych nie były złe.
Ale mogły być lepsze, prawda?
Oczywiście, że mogły być lepsze.
I Pan wie dlaczego. Zna Pan historię tego magicznego okręgu, w którym poszło wszystko nie tak, jak powinno było pójść, a mogło pójść normalnie. Bo wasz kandydat mógł pokonać kandydatkę Prawa i Sprawiedliwości, albo ich trzech.
No niestety było trzech kandydatów i tutaj, tutaj wiele osób, wiele środowisk popełniło błędy. I,
A pan nie? Bo ja czytam taką pańską wypowiedź o, z czasów, kiedy pan zostawał szefem Związku Górnośląskiego i tam pan mówił, że związek jest po to, żeby jednoczyć.
i
Jak idzie?
Panie redaktorze, w ostatnim dniu, kiedy można było zarejestrować kandydatów, jeszcze apelowałem z anteny jednej z rozgłośni regionalnych o to, żeby kandydaci się dogadali. I, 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 i to był apel, który nie był w założeniu utopijny, dlatego że proszę zobaczyć, że w, w okręgu yy, senackim Tysko, Tysko-Mysłowickim to się udało. Tam kandydat Platformy Obywatelskiej, pan Maciej Gramatyka, pomimo tego, że był przygotowany startować, że miał duże szanse wygrać te wybory z, ze znakomitym wynikiem, miał zebrane podpisy, jednak ustąpił na rzecz innej kandydatki. Gdyby, gdyby tą samą drogą poszli działacze różnych środowisk w okręgu numer siedemdziesiąt cztery, to najpewniej dzisiaj mielibyśmy tam senatora.
Ja wiem, tylko w czasie kampanii, no w czasie kampanii jakby nie było, stawianie takiego wyraźnego weta panu Mercikowi to jest też dosypywanie trocin do ogniska.
No tak, no ale no nie można dzisiaj powiedzieć, że, że, że Henryk Mercik, że przegrana Henryka Mercika to jest wina Grzegorza Franki, bo, bo, bo nazwał go słabym kandydatem, do czego się oczywiście przyznaję. Ja ubolewam, że Henryk Mercik nie został tym senatorem, ubolewam, że, że Senat został oddany Prawu i Sprawiedliwości.
To jeszcze nie.
Nie, już tak, w okręgu, w tym, w tym okręgu, tak, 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 w tym, w tym okręgu wyborczym wynik wyborów jest jednoznaczny.
A mówi pan o tym, o tym okręgu, tak.
Pani Dorota Tobiszowska jest senatorem, trzeba jej pogratulować, trzeba z tym się pogodzić zwyczajnie, ale można było do tego nie dopuścić.
To musi być przykre dla, dla przedstawiciela takiego środowiska, silnego śląskiego środowiska, że to w istocie przez kłótnię w tej rodzinie e, no ten pewny mandat senacki został stracony.
No tak, no to tutaj, tutaj moglibyśmy bardzo długo dyskutować o przyczynach. Również nie zapominajmy o tym, o samym podziale w środowisku śląskich regionalistów, gdzie część startowała pod szyldem Koalicji Obywatelskiej, część startowała pod szyldem Koalicji Polskiej, czyli Polskiego Stronnictwa Ludowego.
To pamiętam, dlatego zacząłem od pytania o refleksję w tym środowisku, po tym, co się stało.
To trudno mi powiedzieć, dlatego że, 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 że nie miałem okazji rozmawiać ani z Henrykiem Mercikiem, ani z innymi, z innymi osobami. Ja myślę, że tu znowu trzeba, <laughs> potrze- potrzeba trochę czasu, ale ta nadzieja na to, że te środowiska się dogadają, w moim przypadku jest coraz mniejsza, niestety.
A to jeszcze się... Tak? Coraz mniejsza? Nie wierzy pan w to, że będzie zgoda na Śląsku?
No, no była taka okazja po wyborach samorządowych, żeby liderzy tych górnośląskich ugrupowań zasiedli razem do stołu, dogadali się, no nie skorzystali z tej okazji.
Między Ślązakami?
Więc nie wiem, co musiałoby się stać dzisiaj, żeby, żeby było inaczej, tym bardziej, że nie mamy w najbliższej perspektywie wyborów, które spowodowałyby jakiś ruch po tej stronie, więc raczej, raczej obawiam się pewnego wyciszenia tych środowisk. No być może, może potrzeba zmiany pokoleniowej tutaj, nowych liderów, tych, którzy dzisiaj mają lat dwadzieścia kilka, trzydzieści kilka, a ci, którzy mają pięćdziesiąt plus, no powinni się zwyczajnie wycofać i służyć tylko radą i pomocą tym młodszym.
O właśnie. To pan też?
Też.
No to kiedy pan rezygnuje z bycia szefem Związku Górnośląskiego?
Nie, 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 to, to, to tutaj tego nie mieszajmy. No, Związek Górnośląski nie ma, nie stawia sobie celów politycznych, co nie znaczy, że, że członkowie Związku Górnośląskiego nie działają politycznie, bo działają w różnych ugrupowaniach i, i członkowie Związku Górnośląskiego odnieśli sukcesy w tych wyborach, no bo mamy przecież i posła Jerzego Polaczka z jednej strony z Prawa i Sprawiedliwości i, i senatora Marka Plurę z Platformy Obywatelskiej.
Pewnie.
W tych wyborach zwyciężyły osoby ze związkiem silnie związane, jak chociażby senator Halina Bieda, czy, czy laureaci Nagrody Korfantego Tomasz Głogowski w Tarnowskich Górach, czy pan senator Zygmunt Frankiewicz. Osoby, które z nami na co dzień współpracują, posłanka Monika Rosa, posłanka Ewa Kołodziej, Wojciech Król.
No czyli dzieli was polityka Ślązaków. I może nie ma co się czarować, że jest jakieś jednolite, wspólne środowisko Ślązaków. Nie ma go. Jesteście podzieleni politycznie.
Politycznie tak, jak najbardziej. No ja już to nie mówiłem przecież przed wyborami, mówię to od wielu lat, że jesteśmy podzieleni politycznie, bo nie wszyscy przyjmujemy do wiadomości, że mieszkańcy tej ziemi, że Ślązacy Po prostu zwyczajnie mają różne, różną optykę, różne spojrzenie na politykę. No i to jest zupełnie normalne. No nie oczekujmy, że, że nagle wszyscy zaczną tak samo politycznie myśleć. No nie zaczną.
Jasne. A, a jest refleksja w środowisku Platformy po tych wyborach tu na Śląsku?
No oczywiście, że jest dyskusja.
Bo pytam, czy zebraliście się już w ogóle w jakichś gremiach takich, żeby o tym porozmawiać?
W najbliższym czasie będzie spotkanie wszystkich członków tego dużego, największego koła Platformy Obywatelskiej w województwie śląskim, czyli mojego koła również, koła Katowice. Będzie wcześniej posiedzenie zarządu tego koła. Wczoraj odbywała się Rada Regionu, czyli, czyli to gremium wyższego stopnia i na pewno taka dyskusja już powiedzmy kuluarowo się toczy i, i będzie się toczyła, no to jest zupełnie zrozumiałe. Trzeba wyciągnąć wnioski, bo przed nami są kolejne wybory, wybory prezydenckie, bardzo, bardzo ważne.
A pana będą koledzy pytali o zdanie po tym, jak pan powiedział ich kandydatowi, że jest marny i że nie wygra z Tobiszowską?
No nie wiem, czy będą pytali o zdanie, no ja zawsze staram się wyrażać, bo po to uczestniczymy w życiu politycznym, po to należymy do partii politycznych, żeby, żeby swoje zdanie wyrażać. No oczywiście można tutaj mieć do mnie pretensje i być zdziwiony, dlaczego mówię to publicznie, ale uważam, że w Polsce skończyły się czasy, kiedy, kiedy partie były bardzo hermetyczne i, i, i nic z nich nie wychodziło. Tym bardziej, że Platforma Obywatelska jest partią najbardziej demokratyczną, nie tylko jeśli chodzi o, o dyskusję, ale sposób wyłaniania kandydatów i ustalanie, kto tą partią zarządza. No, u nas wybiera się przewodniczącego demokratycznie, wybierają to wszyscy członkowie przewodniczącego koła, przewodniczącego regionu, przewodniczącego Platformy Obywatelskiej.
A pan zagłosuje za zmianą szefa struktur śląskich Platformy?
Ale na razie jeszcze nikt nie mówi o takiej zmianie. No, tutaj to może się, panie redaktorze, w normalnym trybie będą wybory, to one i tak by się odbyły albo w grudniu, albo w styczniu przyszłego roku.
E, mówi.
Także zobaczymy, kto będzie pretendował do, do tej funkcji. I, I dzisiaj, jeżeli ktoś mu powie, że zagłosuje na, na tego lub tego, tą lub yy, tą, no to trochę popełnia błąd, dlatego że, że nie mieliśmy jeszcze takiej dyskusji, kandydaci się nie zaprezentowali, nie pokazali, nie powiedzieli, jak widzą prowadzenie Platformy Obywatelskiej w naszym województwie.
A pan by się zaprezentował jako kandydat?
<laughs> Nie wiem, nie mam takich aspiracji.
To dopytam właśnie.
Raczej, raczej, raczej na pewno będę uczestniczył w tym, żeby znaleźć jakiegoś dobrego kandydata, który po pierwsze przedstawi, jak to się mówi, swój program, po prostu pomysł na, na aktywność polityczną Śląskiej Platformy i po drugie będzie w stanie jak najwięcej głosów zgromadzić w tych wyborach, to, a, a to znaczy, że znaczy mieć po prostu silny mandat.
A myśli pan, że trzeba szukać nowego kandydata?
Tutaj pan pewnie chce ode mnie wydusić ze mnie, czy, czy, czy uważam, że, że obecny przewodniczący powinien być nim dalej, czy nie.
Dziękuję za przenikliwość.
Tak się, tak się, tak się, tak się domyślam. No, trzeba powiedzieć o, o obecnym naszym przewodniczącym, o panu Wojciechu Sałudze, że tą swoją rolę pełnił bardzo dobrze od momentu, kiedy przejął, y, przejął zwierzchnictwo nad Śląską Platformą y, w momencie śmierci Tomasza Tomczykiewicza i on się sprawdził wtedy. Y, był bardzo dobrym przewodniczącym, był bardzo dobrym marszałkiem województwa śląskiego. No dzisiaj jest czas powyborczy y, i to, co jest naszym sukcesem i jest również jego sukcesem, ale to, co y, możemy uznać za pewne niedociągnięcie, za pewien niedosyt, no to to także jest jego odpowiedzialność, więc najpierw dajmy czas jemu, żeby on nad tym się zastanowił i, i, i powiedział, jakie jest jego zdanie. Natomiast niczego nie można dzisiaj wykluczyć. Myślę, że to jest przedwczesne. Wybory w Platformie Obywatelskiej na pewno będą za kilka miesięcy, one będą w pełni demokratyczne, tak jak w poprzednich latach.
Ma pan takie poczucie, że wam obóz władzy odbiera Senat i go skutecznie odbierze?
Nie no, spokojnie. Dzisiaj to wygląda tak, że jest ten remis ze wskazaniem na stronę opozycyjną. Prawo i Sprawiedliwość, jak, jak wiemy od wczoraj, postanowiło w, bodajże w sześciu okręgach senackich.
Poszukać ważnych głosów wśród nieważnych.
No nie, to nie będzie tego szukało Prawo i Sprawiedliwość, tylko sąd, tak?
No, specjalna izba tego sądu powołana i wyłoniona przez K R S, która
Przez tak zwany neo-K R S, oczywiście, oczywiście, ale, ale trzeba tutaj, myślę, że spokojnie oczekiwać. Nie wierzę w to, że, że wybory mogły zostać sfałszowane na taką skalę, by mogło zmienić to ich wybór. To, to, to raczej jest mało prawdopodobne.
yy, piątek. Odsłaniamy pomnik Korfantego w Warszawie?
Piątek.
To jest data oficjalna, pewna, oczywista, czy tam ciągle są jakieś...
Nie, nie, nie. dwudziestego piątego października w najbliższy piątek yy, będzie w Warszawie w samo południe odsłonięcie pomnika Wojciecha Korfantego. Wreszcie będzie odsłonięcie tego pomnika w Warszawie. Yy, Związek Górnośląski tam wybiera się dosyć licznie, bo nasza delegacja, myślę, że sądzę, że będzie największą tutaj z regionu, liczy na chwilę obecną sto dziesięć osób, więc będziemy w Warszawie i na samej uroczystości, a wcześniej na, na mszy świętej za, za duszę Wojciecha Korfantego. To jest takie wydarzenie, myślę, że bardzo istotne, nie tylko dla nas tutaj na Górnym Śląsku, ale dla całej Polski, no bo nie zapominajmy, że to Wojciech Korfanty jest współtwórcą drugiej Rzeczypospolitej.
Jasne, ale jak pan tam jedzie i wspomina tę no, długą drogę od inicjatywy śląskich samorządowców, którzy zaczęli zbierać pieniądze, aż po ten finał, to nie ma pan wrażenia, że tak wymusiliśmy trochę na stolicy ten pomnik?
No może trochę wymusiliśmy, tutaj trzeba, trzeba pamiętać o...
I że to jest przykre, że musieliśmy go wymusić
Jest to bardzo przykre i myślę, że gdyby nie, nie ta akcja zainicjowana chyba już dwa lata temu albo trzy lata temu przez ówczesnego, tak, przez ówczesnego prezydenta Świętochłowic, pana Dawida Kostępskiego, to dzisiaj tego pomnika dalej by tam zwyczajnie nie było.
przez Dawida Kostępskiego.
Oczywiście tutaj też niektórzy dostawali po grzbiecie za to, że wspierają Kostępskiego. W samorządach odbywała się burzliwa dyskusja w różnych miastach, jedni chcieli się dołożyć, inni nie. Także, także rady miast były podzielone.
Ale gdyby nie, nie te ruchy, no to dzisiaj tego pomnika by tam dalej nie było. A, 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 a to, co mówiłem wtedy, należało wspierać tę inicjatywę, bo ona pobudziła w końcu władze i Warszawy, i, i władze państwa polskiego do tego, że pomnik współtwórcy drugiej Rzeczypospolitej dwudziestego piątego października zostanie odsłonięty. A, a to, kto za niego płaci, z mojej perspektywy już jest najmniej istotne tak naprawdę.
Pojedziemy w piątek do Warszawy zobaczyć, jak się Warszawa nisko kłania śląskiemu bohaterowi.
Pojedziemy w piątek do Warszawy.
Grzegorz Franki, Związek Górnośląski był naszym gościem dziś rano. Dziękuję za spotkanie.
Kłaniam się nisko wszystkim. Dziękuję bardzo.